Skąd biorą się problemy wychowawcze i jak sobie z nimi radzić? To jest pytanie, które często słyszę i dlatego zapraszam Cię na bezpłatny webinar właśnie na ten temat. Czym są problemy wychowawcze i jak sobie z nimi radzić? Dla mnie jest ważne, żeby z problemami wychowawczymi radzić sobie nie punktowo wtedy, kiedy one powstają, ale tak, w taki sposób, by budować dzięki temu zaufanie, przynależność naszej rodzinie i naszego dziecka, poczucie, że nasze dziecko jest naprawdę widziane i żeby to wszystko dawało Tobie i jemu wsparcie, a przy tym było spójne z Tobą. W czasie webinaru pokażę Ci, w jaki sposób możesz budować relacje z dzieckiem, aby te problemy wychowawcze rzadziej się pojawiały i nie były takie dojmujące w swojej naturze. Jestem certyfikowaną trenerką Porozumienia Bez Przemocy i webinar będzie oparty właśnie o metodologię N V C, która służy budowaniu relacji. Zapraszam Cię serdecznie, widzimy się dziewiętnastego marca, a link znajdziesz w opisie do tego filmu.